Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Nauka Tarota z Lilly, darmowy kurs Tarota. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem, który jest e, interesujący dla bardzo wielu z Was. Bardzo wielu z Was zostawiało mi komentarze przez dłuższy czas na kanale, żeby na ten temat tutaj porozmawiać, poruszyć tą kwestię. Ale zanim przedstawimy głównego naszego tutaj bohatera, mamy Tarota Ridera Waite'a Deluxe Edition, ten Giant, taki jak widzicie, one są ogromne, takie karty pokazowe, karty do nauki. Drugie moje tutaj zastrzeżenie na początku, pamiętajcie, że to co przekazuję, jest to moje doświadczenie, moje przemyślenia, moja opinia. Oczywiście możesz z tym się zgadzać, nie musisz. Fajnie, żebyśmy porozmawiali sobie o tym w komentarzach, także rozmawiajmy tu, kochani, bo w moim postrzeganiu to jest cały czas temat otwarty i warto, żebyśmy też my, każdy z nas, kto dotyka tematu tarota, kto gdzieś ma jakieś swoje przemyślenia, dzielił się z nimi właśnie publicznie, znaczy, no wiadomo, na takich kanałach jak mój. Ja tu bardzo zachęcam, zapraszam, oczywiście wszystko bardzo proszę kulturalnie, z poszanowaniem opinii, perspektywy drugiej osoby, bo każdy z nas ma prawo mieć do posiadania swojej perspektywy, ale znowu bardzo upraszam, żeby tu nie cytować żadnych książek, bo książki my znamy. Chodzi o nasze opinie, nasze perspektywy, takie indywidualne przemyślenia. Tym się tu dzielmy, bo to jest zawsze ogromna wartość, zawsze ogromna wartość. Potężna. Tak, dzisiaj przychodzę do Was z tematem właśnie karma w tarocie. I teraz czym jest karma? Może najpierw sobie właśnie powiedzmy, czym jest karma. <clears throat> W moim postrzeganiu karma jest niczym innym jak prawem przyczyny i skutku, który się realizuje, prawda? Czyli postrzegamy karmę jako taką, która gdzieś tam nas kopie w cztery litery, bo się coś zrobiło niewłaściwego, czyli jest taki nawrót, jakby powrót, prawda, czegoś z przeszłości, bliższej czy dalszej, czy bardzo też dalekiej. No i oczywiście można też postrzegać wtedy tą karmę pozytywną, prawda, dobrą, która do nas przychodzi, dobra karma tak zwana, którą uwielbiamy, kiedy ona do nas płynie. Natomiast dzisiaj w tym odcinku zdecydowanie pokażę nam tą karmę, no tak powiedzmy negatywną, prawda, która się pokazuje na przykład w relacjach, związkach, bo o to mnie bardzo często pytacie. Więc zdecydowanie pierwszą kartą, jak tak sobie idziemy, bo tu akurat mam wielkie arkana ustawione ładnie, jak tak sobie idziemy, idziemy, przemierzamy, to pierwszą kartą e, karmiczną, którą tak postrzegam, jest koło fortuny.
Koło fortuny, dlaczego ono nam pokazuje karmę? I tu ja bym powiedziała, że tu może się pokazać każda karma. Czy pozytywna, czy ta właśnie z tej drugiej strony. Bo koło fortuny prezentuje nam ogromną zmianę, która następuje. Taki shift tak zwany, prawda? E, czyli przeskok. I bardzo często, jak było cudownie, może przeskoczyć na trochę mniej cudownie. Jak było beznadziejnie, cudownie, bo teraz idzie do tego fantastycznego, prawda? Jak to mówią, raz na wozie, raz pod wozem, prawda? I ta karta to prezentuje. To są też nasze jakieś tam losy koło roku, na przykład koło życia, różnie to nazywamy, prawda? W każdym razie zdecydowanie koło fortuny jest bardzo, bardzo mm, takie trudne do przewidzenia, prawda? Czy jeżeli się pojawia koło fortuny, to wtedy widzimy w rozkładzie, że tutaj działają jakieś siły wyższe, może jakieś przeznaczenie, jakiś tak zwany los, prawda? Czy właśnie ta karma, czyli prawo przyczyny i skutku. I wtedy, kiedy mi się pojawia koło fortuny, ja wiem, że nie jestem w stanie tej sytuacji określić precyzyjnie, bo tutaj działają siły, które są spoza jakby danego zarysu, danej ścieżki. Więc kiedy widzę koło fortuny, wiem też, że czytanie będzie mało klarowne, mało jasne i że tak naprawdę w każdej chwili wszystko się może zmienić. Więc to jest karta, niektórzy ją uwielbiają, inni, inni ich nie znoszą, więc napiszcie proszę, kochani, jak to wygląda u Was, jak to wygląda u Ciebie. Co czujesz patrzę, patrząc na tą kartę koła fortuny i co czujesz, kiedy się pojawia e, ta karta w rozkładzie, jak to odbierasz, prawda? Czyli to jest ta nasza pierwsza taka, którą ja czuję właśnie jako koło, e, hmm, koło przeznaczenia, też tak czasem nazywam to. I to zawsze, słuchajcie, nazywam tak, jak mi przychodzi w channelingu, więc no jest to na swój sposób koło przeznaczenia. Oczywiście, gdyby ktoś tutaj chciał głębiej zanurkować w kabałę, prawda, w te tematy takie, no to tam to też jest wyjaśnione, e, też jest pewna perspektywa pokazana, o tak może powiem, bo różne kultury, różne tradycje przedstawiają różne perspektywy. Warto się dowiedzieć kilku, żeby później mieć tą wiedzę taką szeroką, prawda, z różnych obszarów.
Kolejna karta, może tak to tu zrobię, która w moim postrzeganiu jest kartą karmiczną, która pokazuje energię karmiczną, jest to właśnie karta sprawiedliwości, karta numer jedenaście. Dlaczego jest to w moim postrzeganiu karta pokazująca tą karmę, czyli pamiętajmy prawo przyczyny i skutku. Ponieważ ta karta sama w sobie w swojej charakterystyce właśnie ma prawo przyczyny i skutku. Karta ta pokazuje w moim postrzeganiu, jak możemy powrócić do równowagi, jak osiągnąć ponownie balans, prawda? Czyli też jak sobie poradzić z tą tak zwaną karmą, czyli po prostu z efektami naszych działań, prawda? Naszych czy kogoś, no jeżeli się czyta dla kogoś. Jak sobie mogę poradzić z efektami mojej pracy, moich działań, mojego zachowania, mojego podejścia, prawda? Czy ktoś. Karta Sprawiedliwości w moim postrzeganiu przestrzega zawsze także, aby nie wchodzić w rolę ofiary, bo wtedy nie widzi się wszystkiego, prawda, danej sytuacji, wtedy się widzi tylko swoją krzywdę i też, żeby na przykład podczas czytań nie ufać osobie, która mówi, że jest ofiarą całej sytuacji, bo często osoby, które krzywdzą albo popełniają jakieś błędy, czy no niewłaściwie się zachowują w stosunku do innych, nie przyznają się do tego i chcą się wybielać, chcą być widziane dobrze, pozytywnie i taka osoba nie powie ci prawdy. Więc w moim postrzeganiu, jeżeli na czytaniu pojawia się któraś z kart karmicznych, tutaj należałoby mieć wtedy zerowe zaufanie do, do, do tej osoby, dla której się czyta i ogromne zaufanie do intuicji i tych przekazów, które idą od sił wyższych, czy z kim tam współpracujesz, prawda, przewodników duchowych, którzy ci podpowiadają, czy wejść w ten streaming informacyjny właśnie channelingowy, żeby się dowiedzieć prawdy, bo tu prawda się chce ujawnić poprzez kartę sprawiedliwości, ale prawda może być zupełnie inna niż ty się spodziewasz. Tak, tak zawsze postrzegam tą kartę. I jedenaście dla mnie, bo dla mnie sprawiedliwość to jest karta jedenaście. Oczywiście są osoby, które uważają inaczej, ale to jest ich sprawa. Ja pracuję z kartami tak długo, jak pracuję i od samego początku czułam i czuję do teraz, że karta sprawiedliwości jest kartą numer jedenaście, ponieważ jedenastka jest to wibracja informacji, wiadomości, channelingów, przekazów. Jestem jedenastką ze ścieżki życia Też mam trzy wibracje, trzydzieści osiem, jedenaście i dwa, prawda? I ta jedenastka łączona z sprawiedliwością jak najbardziej, łączona z kartą siły mocy absolutnie nie. To jest w moim, w moim postrzeganiu to jest mieszanie ludziom w głowach i działa to i oczywiście i funkcjonuje w magii, w alchemii, tutaj w tym obszarze jak najbardziej, w pracy z energią może to działać w ten sposób, ale w codziennych sprawach, przyziemnych kwestiach kompletnie nie widzę tutaj połączenia. To jest ważne, bo kiedy wchodzi w grę ta karta, to czuję zawsze, żeby, żeby wyjaśnić, żeby podpowiedzieć. I znowu, pamiętajcie, kochani, to jest moja perspektywa, to jest moje postrzeganie. Dobrze, idźmy dalej. No i tak naprawdę, później pod koniec Wam jeszcze coś podpowiem względem właśnie karmy i postrzegania karmy ogólnie w rozkładach, ale na razie skupmy się na tych oczywistościach, prawda? Może to dajmy już na boczek. Tak. I mamy, mamy kartę diabła. <clears throat> Tutaj, kochani, jeżeli chodzi o tą kartę, no znowu, są przeróżne opinie, są przeróżne perspektywy na to i dobrze, że, że są. Natomiast jeżeli widzę kartę diabła, że się pokazuje, od razu, słuchajcie, czuję ciężką karmę, czyli prawo przyczyny i skutku, pamiętajmy, czyichś zachowań <clears throat> związanych z jakimiś wymuszeniami, naruszeniami e, czyjegoś, czyjejś wolnej woli na przykład, prawda? Oczywiście blokady. A skąd się biorą blokady? Też to są często karmiczne kwestie, prawda? Oczywiście, że oprócz tego wszystkiego jeszcze co mówię, to karta diabła ma połączenie z Saturnem, a Saturn, jakby nie było, <clears throat> jest właśnie tym, który rozlicza, prawda? E, no tak, dobrze. Czyli karta diabła. Idźmy dalej. Dla bardzo wielu osób karta wieży jest kartą karmiczną. I powiem Wam, że u mnie to jest tak pięćdziesiąt do pięćdziesięciu. Jeżeli widzę tą kartę przy karcie diabła, przy karcie sprawiedliwości, przy karcie koła fortuny, się pojawiają razem, wtedy widzę, że następuje gwałtowne wyładowanie jakby energii karmicznej, jak najbardziej. Więc jeżeli w ten sposób zgadzam się, też tak to czuję, też tak to odbieram. Czyli po prostu to musi być, ja to tak włożę, bo to nie jest dla mnie typowa karta karmy. Jest to bardziej karta, która dopowiada mi do innych kart, prawda? Te dla mnie póki co są takie główne, że tutaj coś takiego się dzieje.
którą ja tak czuję właśnie jako taką główną kartę, która pokazuje eh, karmę, energię karmy, to jest oczywiście sąd ostateczny, judgment. Natomiast nie ma ona dla mnie tylko takiego znaczenia. Oczywiście, że tak. Żadna z nich nie ma dla mnie tylko takiego znaczenia, żeby to było jasne. To jest jedna z możliwości, jedna z charakterystyk, jedno ze znaczeń, która mi się pokazuje. Sąd ostateczny pokazuje nam ten moment przebudzenia, kiedy przychodzi informacja, że można się z czegoś uwolnić, prawda? Że może tu przyjść ulga i że można sobie na to pozwolić, ale trzeba szerzej spojrzeć i wyżej niż, niż do tej pory po prostu, prawda? To pod tym względem, jeżeli chodzi o energię karmy, jak najbardziej ta karta w ten sposób mi się tutaj łączy jakby zawsze, prawda? Z karmą. I teraz jeśli chodzi o Wielkie Arkana, można by się pokusić też o połączenie karty Świat z karmą na swój sposób. Na pewno jako zamknięcie, dokończenie cyklu karmicznego, prawda? Zakończenie jakiegoś um, większego zadania naszego tutaj na Ziemi, jakiejś lekcji, prawda, które zostało przeprowadzone, zrozumiane, przyjęte, prawda, do wiadomości i jakby Saturn znowu nam mówi, ok, lekcja zaliczona, prawda? To może nam jeszcze tu dołożę. Natomiast znowu, karta Świat oczywiście ma przepiękne też znaczenia i wnosi przepiękne energie do czytania, tak samo zresztą jak karta Sądu Ostatecznego, Sprawiedliwości, czy Koło Fortuny nawet potrafi, czy nawet wieża potrafi wnosić piękne rzeczy, prawda? Jedyna karta, która tu w moim postrzeganiu nigdy nie wnosi nic dobrego do czytania, to jest karta Diabła. Karta Diabła dla mnie to jest, no tak jak jest połączone, Naudis, czyli trudności, problemy, opory, blokady, prawda? No i Saturn, czyli znowu coś podobnego, prawda? Srogość, surowość, e, tego rodzaju kwestie. I tak naprawdę powiem Wam, jeżeli chodzi o pracę właśnie dla kogoś, odczyty karmiczne dla kogoś na przykład, to ja proponuję, żeby sobie wziąć wtedy, kochani, po prostu, ach, czekajcie, bo to mam bez napisów, sobie weźmiemy te z napisami.
Taką zrobić sobie jedną małą talię, gdzie są tylko e, wielkie arkana, prawda? I jeżeli ktoś cię pyta, czy to jest związek karmiczny, wytasuj sobie z tych wielkich arkan tyle, ile ci tam chce wyskoczyć w tej odpowiedzi, prawda? I oczywiście możesz wtedy e, traktować te karty jako tak, nie albo może, prawda? Bo robiliśmy sobie takie doświadczenie, takie ćwiczenie. Jest taki odcinek, nawet kilka, kto by poszukiwał, a był tu nowy, zapraszam Cię na playlistę Nauka Tarota, darmowy kurs Tarota, tam jest już tak, nie może, mamy kilka, nawet robiliśmy swoje karty. Sprawdź sobie, też są opisywane karty, tu jak widzisz, te też były opisywane tutaj z Wami. I możesz w ten sposób, czyli zadajesz pytanie, czy ta relacja, bo ktoś pyta, czy ta relacja jest karmiczna, tasujesz, wyskakuje karta, która pokazuje na tak, na przykład rydwan, tak, ale można z tego ruszyć do przodu, zobaczcie. Ktoś pyta znowu to samo pytanie, pokazuje się arcykapłan. No właśnie, czy arcykapłan powinien być postrzegany jako karta karmicznej relacji? Jak uważacie, kochani? Bo zanim nagrywałam to nagranie tutaj, zanim siadłam do niego, zastanawiałam się nad tym, jak podejść właśnie do karty arcykapłana. Może właśnie przeanalizujmy sobie to tutaj jeszcze. Dobrze, że, że to się nam pokazało, widocznie ważne, bo i ponieważ w moim postrzeganiu karta arcykapłana ma dużo naleciałości karmicznych. Dlaczego? Bo to są też sztywne zasady, reguły. Prawda? Zobaczcie, jakby spojrzeć na te dwie karty, one mają tu bardzo dużo wspólnego. Różnią się tylko tym, że arcykapłana chcą słuchać, bo uważają, że to jest religia, czyli coś, co jest dla nich ważne, dla tych osób, a diabła słuchają, ale nie wiedzą o tym, że go słuchają, bo on jest z tyłu, zobaczcie. Czyli on od zaplecza tam szepcze, że tak powiem, podpowiada. Czyli to są rzeczy, które gdzieś tam są w tyle głowy, czyli to są też rzeczy właśnie, które z wcześniejszych wcieleń przenosimy, czy też właśnie schematy postępowania, działania powielane na przykład w rodach. No i się pojawia wtedy arcykapłan. Jako powielane schematy postępowania często bardzo toksyczne, prawda? Które są przekazywane, które są powielane. Dlaczego? Bo ludzie się boją uwolnić z pewnych dygmatów, paradygmatów, z pewnych zasad, reguł, kręgów, bo boją się bycia odtrąconymi czy wiecie, zesłanymi gdzieś tam, prawda, wygnanymi. Więc teraz pytanie, kochani, czy powinniśmy kartę arcykapłana w tym rozważaniu tutaj też potraktować jako w pewnym stopniu kartę pokazującą karmę? W moim postrzeganiu oczywiście, że tak, ale zawsze w akompaniamencie znowu karty diabła, ewentualnie karty sprawiedliwości albo koła fortuny, ale to też może znaczyć inne rzeczy. Ale jeżeli mi się pojawia arcykapłan i karta diabła, wtedy wiem, że tu jest karma typu właśnie schematy przekazywane poprzez pokolenia, prawda, z generacji na generację kolejną. Schematy, które postępowania, działania, myślenia też, które ktoś myśli, że są właściwe, ale przynoszą więcej złego niż dobrego, na przykład, prawda? I taka zatwardziałość, tu upartość w tym, trzymam się tego kurczowo, to jest moja zasada, to jest moja reguła, prawda? Ale teraz dlaczego? Czy to nie zalatuje troszkę blokadą wam, kochani? No właśnie. Dlatego ja tą kartę włożę też tutaj, jako, podobnie jak wieża, prawda? W moim postrzeganiu nie jest to typowa karta, która pokazuje energie karmiczne. Niemniej jednak w towarzystwie karty diabła już pokazuje się wtedy troszkę inna historia na ten temat. Tak, myślę, że dzisiaj tu już sobie zakończymy. Na wielkich arkanach po prostu. I tak jak jeszcze raz, jak Wam mówiłam, jeszcze raz przypomnę, ja zawsze podpowiadam, korzystaj sobie właśnie, zrób sobie taką małą talię, wielkie arkana tylko. I jak będziesz mieć w pamięci to, co tutaj jest, prawda? Czy nawet jak będziesz mieć w pamięci koło fortuny, sprawiedliwość, karta diabła, w moim postrzeganiu oczywiście, prawda? To już wtedy jesteś w stanie odkryć karmiczne relacje. Jeżeli sobie to później rozszerzysz, że w wyniku jakichś działań, czy tej karmy uwolnionej, uruchomionej następuje wieża, albo może nastąpić sąd ostateczny, albo może nastąpić na przykład karta świat, prawda? Już jesteś naprawdę super, jeżeli chodzi o informacje na ten temat. A jeżeli otworzysz się na tą świadomość względem arcykapłana, to znowu masz dodatkową, fantastyczną perspektywę. Dobrze, kochani, tyle dzisiaj. Ja bym to tutaj już dzisiaj zakończyła. Dajcie proszę znać, jak wy postrzegacie ten temat, tylko jeszcze raz proszę, twoja opinia proszę, twoje przemyślenia, nie cytaty z książek, nie to, gdzie coś tam jest przeczytane albo ktoś coś powiedział, bo to nie o to chodzi.
Sami sobie możemy szukać, buszować po książkach, po internecie. Chodzi o to, jakie są Twoje przemyślenia. Co Ci przyszło podczas na przykład rozkładów, prawda? I tu bym prosiła, skupmy się na kartach Wielkich Arkan. Jeżeli będziecie chcieli, nagram Wam jeszcze jeden odcinek względem karmy i względem małych arkan i też całości, prawda? Na przykład typowe rozkłady na karmę. Ale to już takie typowe, prawda? Kiedy pytamy, jaka tu jest karma na przykład i co jest tu do przepracowania. Też Wam mogę coś takiego, jeżeli byście chcieli, pokazać. I też oczywiście z mojego doświadczenia. Natomiast jeszcze raz, jeżeli będziecie chcieli małe arkana, dajcie znać. Natomiast tutaj, aby podsumować cały materiał, ja czuję, jeszcze raz podpowiadam i uważam, że to jest wystarczające, żeby pracować sobie, jeżeli, jeżeli chodzi o tą karmę, która nam się pokazuje, szczególnie tą negatywną, której nie chcemy, <laughs> prawda, której wolelibyśmy uniknąć, tutaj na tych kartach, które nam pokazałam. No i oczywiście, że też są tutaj pozytywne karty, bo mamy arcykapłana jako piątkę, która może pokazuje nam, że coś się może zmienić, prawda? Jedenastka, przyjmij informację, a coś się może zmienić. Szesnastka, uwolnij się od starego, a dużo się może zmienić. Sąd ostateczny, szerszą perspektywę zyskaj, a znowu dużo się może zmienić. Albo karta świat, pozwól sobie na zamknięcie tego, zostawienie za sobą i wyruszenie po prostu w nową formę doświadczenia, prawda? I wtedy też się bardzo dużo może zmienić. Zobaczcie, czyli można postrzegać to z wielu różnych perspektyw, prawda? Dobrze, to teraz już kończę. Tulę mocno, super, że zadajecie te pytania, zadajcie koniecznie kolejne, bo to mi motywuje, inspiruje. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw tego kciuka w górę, bo zawsze mnie bardzo cieszy, że widzę, że oglądacie, że Wam się podoba. Jeżeli masz inne zdanie, inną opinię, napisz proszę komentarz. Bardzo fajnie, żeby tu się tak powymieniać. I też, kochani, bierzcie udział w tych rozmowach. Tylko tak jak zawsze proszę, niech to jest kulturalne, niech to jest na poziomie wszystko i z poszanowaniem opinii, perspektywy drugiej osoby. Możemy się nie zgadzać, możemy o tym porozmawiać. Możemy się zgadzać i też możemy o tym porozmawiać, ale niech to jest fajne, niech to miejsce jest dla nas po prostu przyjazne i fajne. Tyle dzisiaj, kochani. Tulę mocno i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa.